Cześć wszystkim! Wojtek Bielecki, blog BIELECKI-ES. Zapraszam Was dzisiaj na kolejny zestaw ćwiczeń w ramach wirtualnych lekcji wychowania fizycznego. Dzisiaj coś, o co pytało już kilka osób w komentarzach, tak na blogu, jak i na YouTubie pod filmikiem. Coś na mięśnie brzucha. Dzisiaj moja propozycja to 10 bardzo prostych ćwiczeń, które zaangażują mocniej Wasze mięśnie proste i skośne brzucha. Niby wszystko łatwe, chociaż pod koniec już może być dla większości wymagające. Zabieramy się do pracy.
Cieszę się, że dotarłeś do tego miejsca. Mam nadzieję, że to, co Ci zaproponowałem, spodobało Ci się. Jeśli tak, daj łapkę, daj suba, podziel się ze znajomymi, wpisz w komentarzu, jakie chciałbyś zobaczyć następne ćwiczenia na konkretne partie ciała lub z konkretnym jakimś przyrządem. Do zobaczenia, trzymajcie się wszyscy, cześć!